A wiesz, że tak naprawdę, a wiesz, że na PS5, na PS5 zmienili konsolę, pada i grafiki trochę.
No. O, w końcu, dobra, nice. Znaczy, no nie w końcu, że zmienili, tylko w końcu mogę to... Nie ustawienia zaawansowane, tylko ja chcę miniaturkę wziąć moją. Szybciej. Ogólnie dodałem tylko... Ej, zrobiłem miniaturkę, która tak naprawdę jest z internetu, ale tak naprawdę to tylko w niej dopisałem gry z widzami. Oczywiście to jest z Fortnite'a. Gry z widzami, zrobiłem łapkę w górę i subskrypcję i to tyle.
Ci powiem, dużo zmieniłeś.
No wiem, właśnie wiem. No. Czekaj, bo znowu muszę teraz napisać to, żeby to napisać, żeby oni to mieli i żeby... A, to jest...
A ja muszę napisać to, żeby było to, ale żeby było.
No właśnie, muszę napisać to, żeby było to, żeby było tamto. To jest skomplikowane, ale nikogo to nie obchodzi. Mój Discord. Tak. Teraz link. Dobra. Zunia. Aureole. Jezu, w ogóle pokazuje mi, że jest jedna osoba na czacie, a na telefonie w ogóle mi pokazuje, że nikogo nie ma w ogóle. Wiesz, że mam wolną chatę, czyli że mam lepszy internet? Bo prawie nikt z niego nie korzysta teraz. No wynią, czysty biznes. A czy ogólnie słuchaj, ja powinienem grać 2 dni, co nie? Ale że przecież nie mogę grać 2 dni, bo przecież w sobotę mnie w domu nie było, to nie mogłem grać. W niedzielę? No to też byłem u Fistaszka. I mogę tylko dzisiaj zagrać. To jest zdzierstwo. Co nie? A jak to zagrać?
No fucking way!
Halo, jesteś? Halo. Halo. No i bardzo dobrze. Tylko wiesz, że mi nie pokazuje, że oglądasz. To weź coś napisz.
A ty na telefonie oglądasz? Ta wojskowy gówno, a nie wojskowy. Jezu, no ja też mogę być w kamizelkę ubrany. I co, jestem wojskowym? No wiem, ja też taką mam, bo do RP mi była potrzebna. Znaczy teraz w RP to by... Byku, teraz to ja mam własną firmę w RP. Ochroniarską. Co? Nie? Aaaa! <laughs> Bo chciałem otworzyć spadochron, ale coś nie pykło.
I masz kapi?
Chyba zniszczone, a mam tylko 12k.
Dying to talk to you. God, I was stuck on Haywick Avenue yesterday.
Nie no.
No way.
Byku, miałem 1 500 000 i wydałem 1 500 000, równe 1 500 000 i wydałem równe 1 500 000 na magazyn pojazdów.
Truly, truly happy for you. Oh, no, I didn't want that problem. Congratulations, you deserve it. Sure. Bye.
Myślałem, że to coś mi pomoże z hajsem, ale nie, jednak nie, bo nie umiem się tym obsługiwać.
Whoa! Damn it.
No co, życie? No, polecam. No i czego ty mnie klepiesz? D I U. Znaczy kto? No to mi nie zaproś. Jezu, przecież jak ty będziesz wchodził godzinę. Nie masz pojęcia kogo... Aha. Jezu, szybciej. Dobrze, że teraz nie widziałeś mojego streama. Ale zrobiłem to specjalnie. Aureole. Dobra, nagrywam. Kurna, niech ktoś wbije. I czego chłop do mnie strzela? Widzowie, wpadajcie na mój kanał na ety V13 podłoga kaper, bo tam wariatujemy w GTA. Właśnie ktoś wbił na live'a. Polecam.
Ezunia? Taka na TikToka? Czekaj, bo ktoś mi coś napisał.
Zaproszenie w drodze.
O, jakiś typ. Siemanko, można zagrać na PS4, tak można zagrać i tak na PS4. A jak ten śmieszny Alanek nie będzie chciał zagrać, to po prostu mamy go w dupie i tyle. <laughs> Dobra, więc właśnie tak i czekaj, muszę zrobić...
Poczekaj, to zaproszenie.
A, no dobra, już. Widzu, bo tutaj jest family friendly kanał, oczywiście jak jestem tylko ja, bo z tym kimś już niezbyt, ale może byś zaprosił jeszcze raz, a już nie musisz.
Przecież nie wytrzymam.
A już nie musisz. No mówiłem, że on nie jest family mówiłem. No. On jest takim...
Nie mogę cię zaprosić.
No, bo ja już dołączam. Czekaj, bo widz coś napisał. Widzu, przepraszam.
Nie dołączę.
Dobra, to podaj nick. Masz w opisie, ale mogę ci powiedzieć, bo to jest V13 podłoga... Nie, to jest... Kurde, bo teraz zmieniłem konto. To jest Kapi podłoga Kacpi. No i...
No Boże, to zacząć, bo się zaraz kurde.
To jest serio family friendly kanał. No może trochę. Family friendly. Nie, serio, jest family... Spadaj ode mnie. Znaczy nie ty widzu, widzu zostań. Tylko mówię do tego przygłupa.
Nie no, chłopie,
<laughs> No więc możesz wbijać.
poczekaj, poczekaj, muszę pogadać z gościem na
A mam to w dupie!
czacie gry.
Ta, no i o, w końcu żeś. I nie wracaj.
Już powiedziałem.
No, 5 sekund i powiedział, no. Zupełnie po francusku, jak on z Anglii.
Co ty?
I jak nie masz... Dobra. Kurna, motosumo, jaki ty spostrzegawczy. Dobra, pamiętaj, Byniu, jak nie masz mikrofonu na PS4, możemy pograć... Czy ja jestem z tobą? Oby nie. Nie, nie jestem. No i bardzo dobrze.
Ja wezmę jakieś totalne gówno, żebyście wygrali. Dobra, wziąłem jakieś gówno, choć nie wiem, czy to gówno, czy to dobre, czy to... Nie wiem, po prostu...
Bo wiem, że to to auto.
Ja wziąłem jakieś Hot 16 Challenge. Ale Byniu, a ty rozumiesz, że ja wziąłem jakieś Hot 16 Cat Gang? Hot 16...
To jest różowy.
Dobra, ja chcę być, bo to fajny kolor. No szybciej!
Nie no, niech ktoś przejdzie.
No to ty chodź!
Ja przejdę.
Bo Jezu, ile ich jest pomarańczowych! Francuskich. Dobra, a ten...
Te typy są debile, no w końcu. Nie no, ktoś musi no.
Ty teraz ty jesteś trochę... Jezu, ile jest...
Ja kole wybrałem.
Jezu, ja wziąłem jakieś serio gówno. Ja cię... Ja wybierałem byle co. Byku, zobacz co ja wziąłem! Alan, zobacz do tyłu! Co ja wziąłem! To ja w ciebie uderzyłem! Lepsze auto! Ty, to nawet jest dobre! Nie no, że ja popchnąłem naszego. Ej, jakby ktoś przegrał, ale tutaj. Jest. A nie, bo to nasz! O Jezu, ja popycham naszych. Jezu. Nie, dobra, ale chociaż go nie zabiłem i tyle. Ej, ale czy on mnie nie może... Ej, my chyba się za bardzo drzemy, albo ja. No, chyba ja. Nie, różowy, ja jestem z tobą. Jezu, no kto żeś we mnie uderzył? W ogóle... Ty, ja wziąłem takie auto, które jest takie leciutkie. Meniu. Aha, bo tu są życia. To ty... No byku, ja w ciebie nawalam, bo chłop we mnie jakiś. No, czyli ty też. Jezu! To jest takie wolne! Dobra. Ej, ale... Aha, bo... Ja myślałem, że my mamy... Dobra, jestem głupi jednak.
Naprawdę umierałeś.
No, byku, jak to jest takie wolne, że chłop tylko w moją dupę i już. Ej, zobacz, zobacz, Byniu, ile ten... Ile jest fioletowych.
No. Jezu! Narzeka, że ja zginąłem. Ej, Byniu, czekaj, bo on... Ja chyba złą nazwę podałem. Byku, weź sprawdź jeszcze raz. Weź mi wyślij albo napisz, czy coś nie ten tegos, albo zobacz mój nick po prostu na ten tegos się. Czyli w opisie. Ale polecam wam wbijać na... Ale polecam wam wbijać na mojego Discorda. Teraz go rozbudowałem. Aha. O matko! Jezu! Ja... Znaczy, no to w sumie nie jest jego wina, ale... Jezu! Ej, dobra widzu, weź mi napisz, czy ty po prostu nie możesz mnie zaprosić, czy coś ci się dzieje, czy nie wiem, czy my się po prostu za bardzo drzemy. Bo chyba to drugie.
To tyle zarobiliśmy. To tyle zarobiliśmy.
<laughs> Zgaduję, że ja z 2 złote. Nie, ja 8570.
Bo jest razy 3. To wiesz, jakbyśmy byli pierwsi.
Aha, tak.
Jakbyśmy grali całą...
Papugo! Matko! Jezu! Ja...
Zarobił 100 tysięcy złotych. Jakbym zarobił 100 tysięcy,
Byku! Teraz się zorientowałem, że wypuściłem papugę, a mam balkon otwarty. <laughs> No właśnie. Ale na szczęście nie poleci... Nie! Na szczęście. Ej, ale co ja wziąłem za gówno? Mówię, że biorę gówno. Byku, to... Ale zobacz, co ja wziąłem, a nie. Jakiś, nie wiem, jakiś z Chin chyba to jest. Jezu! Ej, bo to jest takie leciutkie, byku. Takie leciutkie, serio. Jezu! Help me! To jest takie leciutkie, że ja sobie rady nie daję. Jezu, jak to ledwo co startuje. Byku, ja ledwo co startuję tym autkiem. Jezu, jak to skręca! Nie! O! Nie! Aż takie leciutkie to jednak nie jest. Ja też! Ja też! Dobra, jednak nie. Jest.
Nie no, jakiś tępy człowiek mnie tutaj ten tegos. Byku, to ledwo startuje? Ej, to ledwo startuje, a to serio jest szybkie. Ale leciutkie to jest bardzo. Ej, Byniu, to jest tak... Byku, to jest tak leciutkie, że ty sobie po prostu nie wyobrażasz. No i bardzo dobrze, to jest zasługa tego autka. Nie! Chłop nie wyhamował, ja też!
Jak hamulce to chyba w XIX roku były wymieniane.
<laughs> Zauważyłem. Okej. Okej. Nic się nie stało. <laughs> Nie no wcale, co ty gadasz? A to hamulce to ma... Hamulce powiedziałem. Hamulce to serio wymieni... No byku, to moje hamulce to wymienili w XIX wieku, nawet nie wiem czy w XVIII. Alan? Alan, mam takie pytanie. Skoro Bóg stworzył, kogo stworzył Bóg? Nie! <laughs> No i chłopy wygrali, my mamy... No jak zawsze. W ogóle chłop, co mówi na chipsy chrupki, ja zrobiłem TikToka, że na to się mówi, Byniu, żelki. Posłuchaj sam sobie.
Chrupki.
A na to, jak mówicie?
Jak mówicie?
Bo ja na to mówię chrupki.
Nie no, jak można pomylić chrupki z żelkami? No przecież to są żelki. Napiszcie w kom, jak uważacie.
Jezu, przecież to jest złoto! No, zauważyłem, że ludzie takie coś nagrywają, no to co, miałem być gorszy?
To są żelki.
A wy jak mówicie? Nie no, a tymczasem wbija taki ja. Nie no, chłop, co mówi na żelki chrupki.
Taki ja.
No nie da, no po prostu głupi i tyle. <laughs> Ty, bo nasz chłop... Ej! Nie, bo połowa czasu ja chciałem naszego zepchnąć, bo się nie rusza.
Bum! No wiem, właśnie go chciałem po... Nie! No jest! W ostatniej chwili, Byniu! Żem tą przeżył. Nie no, przecież to jest takie leciutkie, że to nic im nie robi. Sam no... Sam masz... Nie! Nie! Nie no, hamulce to serio w XIX wieku były wymieniane. No mówiłeś, no i niestety wykrakałeś. Ja idę się napić, bo nie mogę w tą grę grać. Ta gra mnie... Ta gra jest zepsuta, jak ciągle mi Byniu. Słyszałem jakiś wybuch. <laughs> A, to chyba ja, wiesz? Wiesz co, no... No bo masz raka, chorobę, <laughs> ha, ha. Nie, to było suche. Ej, w ogóle chłop się pytał, siemanko, można zagrać na PS4? Dobra, to podaj nick. No i podałem mu nicka, ten ma to w dupie. O, nie, jednak chłop jest dalej na live'ie. <laughs> Siema, Byniu. Nagle... Wcale to nie jest tak, że przed chwilą od... Ta, no to weź coś napisz. No bo nie jesteś! Nie! Ej, jakiś...
Ile
Byku, jakiś różowy, co nie? Zepchnął pomarańczowego do pola, a samego siebie nie.
Tylko wiesz, że za drugie miejsce się w finale dostaje się o
2 złote. 2 złote.
nie, 60 tysięcy.
O matko, 60.
No, bo
Nie, no już nikogo nie ma.
a jest
To jest gówno.
dostaje 100 tysięcy.
Mam tu gdzieś, już nikogo na live'ie nie ma. Ej, ale nasz skład jest taki głupi, a jesteśmy drudzy.
<laughs> No, to prawda akurat. Bo inni są jeszcze głupio.